Hej siemano, witam w kolejnym odcinku z gry Kingdom Rush. Teraz coraz bliżej końca. Już przedostatnia plansza. Dobra, zaczynamy. No, ciężkie rozstawienie. Ten nowy bohater, Ignus. Bardzo mocny. Według mnie.
Let's burn.
Ale zapieprza.
Need a light?
No tu ze środka będą wychodzić. Tej golem wyjdzie z tego. Ale dobra, trzeba się tu jakoś rozstawić. Myślę, że tutaj może dam Teslę.
Fully loaded.
I po drugiej stronie tak samo. Z tej strony będą szły demony, a z drugiej będą iść normalni.
Want some? Get some!
Ci uzbrojeni, więc tutaj mag by się przydał na pewno.
Might and magic.
A tutaj raczej łucznik.
Archers ready?
Pod tego z pnączami pójdę i trucizną. Tutaj dam, myślę, baraki. Tak samo tutaj.
For honor and glory! Have at thee!
I przestawię ich.
Charge!
Dobra, i tu ulepszam.
Hail to the king, baby!
Już nie mam niestety ulepszeń. I tutaj też dam łuczników.
Bullseye! Like a charm.
Dobra. Zaczynamy.
Freedom!
W sumie nie wiem, czy tutaj na tyle nie lepiej byłoby się rozstawić. Ale się już rozstawi tutaj na dole. Dobra, wypuszczam kolejnych. Dobra, niech on tu walczy.
Fire and brimstone.
Dobra, wypuszczam ty, tych tutaj.
Want some? Get some!
Niech pomogą. Latające. Demon Imp. Nowa jednostka.
Freedom!
Latający demon. No, silniejszy gargulec taki.
Archers ready?
Aj, niewiele mu to dało.
Freedom!
Dobra, niech go rozwalą.
Bullseye!
Ci z tymi włóczniami naprawdę tutaj świetnie działają na tych latających. Dlatego polecam maksować właśnie tych wieśniaków. I teraz pod Teslę idę od razu. Im szybciej puszczę te fale, tym więcej złota dostanę. A tych łuczników tutaj skasuję. I robię Teslę. Dobra, pomóż tutaj. Wypuszczam kolejnych. No Tesla, moim zdaniem, najsilniejsza wieża. Bez dwóch zdań. Zaraz po magu. Tym, sor- tym sorcererze. Tu mi się go postawię. Dobra, wypuszczę go tutaj. Przyjdą te silniejsze demony. Demon Lord. tysiąc dwieście życia ma. No już mocny zawodnik. Kurde, przechodzą. Brać go tu. Nie ma przeważenia tutaj. Nekromanta. Wskrzesza nieumarłych. Jest zasięgowy. Dobra, rozwalić go tutaj. Wskrzesił. Dobra, rozwal tego drugiego. Tutaj. Jeszcze się trzyma.
By fire be purged.
Dobra, muszę tą Teslę tutaj zrobić. To coś kiepsko tu idzie.
Let's burn.
Wycofaj się tam.
Freedom!
Co tu będzie szło? No, kolejni.
Charged and ready.
Dobra, tam przeczyścili.
Freedom! Fire and brimstone.
No i tak trzeba latać tym bossem.
Archers ready?
I tego maga tu trzeba ulepszyć zdecydowanie. Bo sama Tesla sobie tu nie poradzi z nimi.
By fire be purged. Freedom! Let's burn.
Dobra, rozwal ich.
I've got a spell on you.
No i wjeżdża golem potem. Ale najpierw latający. No, może być ciężko z nimi. Dobra, dawać ich.
Freedom! Need a light. Bullseye!
Tu polecę pod headshoty. Tak samo tutaj.
Toasty!
Dobra, Tesla ich tutaj jakoś kroi.
Freedom! Ride the lightning!
Teraz poulepszać tylko tutaj. Nie wiem, czy tu kolejnych baraków nie dać. Tak samo tutaj.
For honor and glory!
Dobra, przystawię ich.
For the king! Ride the lightning! Have at thee!
No, Tesla ich tu nie łapie. No i właśnie jest nowy przeciwnik. Magma Elemental. Bardzo dużo życia. Jest bardzo powolny. Zadaje obszarowe obrażenia i, zabie- i zabiera pięć żyć.
Freedom!
No to headshot będzie na niego najlepszy. No i zginął.
One shot, one kill.
Ci łucznicy naprawdę tutaj
Freedom!
potrafią nieźle tutaj.
Like a whisper.
Dobra, truciznę robię. Potem pnącza. A ty rozwal tych nekromantów. Niech już nie wskrzeszają. Dobra, i tego łucznika tutaj ulepszę. Jeszcze jakieś latające były. Dobra, drugi snajper.
Freedom! By fire be purged.
A ty im tu pomóż. Dobra, zrobię tutaj tych barbarianów, barbarzyńców. Bo oni tymi toporami mogą rzucać, jak się ulepszy.
Let's burn. Need a light.
Więc od razu tu zakupię. Kolejny golem. Dobra, truciznę zakupię. A tu robię paladynów. Bo oni są wytrzymali. Dobra, wycofaj się. I maga teraz tego zakupię. Najlepiej jest ich stawiać tutaj. Wtedy nie walczą, tylko mogą rzucać tymi włóczniami. I kolejny headshot. Dobra, leczenie. No mocny ten bohater, tylko trochę słabo u niego z wytrzymałością. Pada szybko od tych łuczników.
By fire be purged.
Ale nadrabia szybkością. I damage'em w sumie.
Let's burn. Need a light.
Dobra, wypuszczam.
Born to be wild.
Brimstone. By fire be purged. Charge! Freedom! Let's burn.
Dobra, rozwal go.
Need a light.
Dobra, tu na wszelki wypadek jeszcze dam łuczników może.
Dodge this!
I baraki. Gdyby coś przeszło jakimś cudem.
Have at thee! Freedom!
Zawsze najlepiej mieć jakąś awaryjną obronę tam.
I see dead people. Fire and brimstone.
Jak jak tutaj teraz przychodzą te wilki.
By fire be purged.
Dobra, zwiększę im damage.
Need a light.
Naprawdę potężny teraz mają.
Born to be wild.
Pająki puścili. No teraz tutaj puścili na zmianę tych rycerzy z tej strony. Chcieli mnie porobić.
Fire and brimstone.
Ale tu mam tych z trucizną. A trucizna ignoruje armor. Więc się nie dałem zaskoczyć. Tesla chyba też ignoruje w jakimś tam sensie.
By fire be purged.
Zwykłe bombardy to chyba tak samo. Dobra, poulepszam ich tam. Już w sumie też nie ma za bardzo co ulepszać.
I see.
Jeszcze truciznę można. I, sz- i szansę na tego heada. A, to już ostatnia fala.
Ale zjechali tego golema tutaj. No gdyby nie te headshoty, no to te golemy mogłyby być problematyczne. Mają trzy tysiące życia.
Let's burn.
I spory damage. Taki odpowiednik Yeti z poprzedniej tej krainy.
Need a light?
O ile złota mam.
One shot, one kill.
To trzeba poulepszać.
One kill.
I zdobyłem osiągnięcie za zatrzymaniu pięciuset przeciwników. Jeszcze golem wjechał. Na koniec. I headshot. I załatwiony. Łatwo poszło w sumie. No i teraz finałowy poziom. The Dark Tower. Ale to już w następnym odcinku. Zmierzymy się z ostatnim bossem. Z Weznanem. I od razu odblokowali się kolejni bohaterowie. To już wszyscy w sumie. Król Denas. Jest Samuraj. Thor. I ten nowy bohater, którego tutaj teraz niedawno dodali twórcy. Nie wiem, może zagram wszystkimi potem, jak się odblokują te dodatkowe levele. Ale na razie myślę zagram dalej tym Ignusem, bo jest całkiem silny. No jeszcze do rozdania mam trzy punkty. No to pójdę, myślę, w meteoryt. No i została mi jedna gwiazdka w sumie. Nie mam gdzie rozdać. Tak więc to by było na tyle. Strzała.